Siemanko!
Siemanko!
Z tej strony Kempek.
No.
Kolejna mapka i serii Escape na wesoło.
Gumioki co? Wziąłeś... Co ty masz? Też gumioki masz?
Nie cheatuj! Wypierdalaj, kurwa. To jest...
Ma...
Spierdalaj stąd.
Graj na pokojowym.
Pokojowym. Dobrze jest. Nie niszcz bloków. Mhm.
Graj survival.
No.
Nie ma sprawy!
Nie tep się. Znaczy nie, my się nie możemy tepać, to niech zostanie. Żartowałem. Tak wiem, że to zrobisz. Rób set home tam, gdzie tak piszę. Nie mam takich komendów, więc potem mamy game moda. Chodź, chyba my na dół.
<laughs> Powolutku.
Cichuśko, cichuśko.
Powolutku. O Jezus!
Tej skrzynki, co tu pisze?
Znajdź coś tam. Dobra, już mam zegarek.
Znajdź dźwignię, zegarek.
O, buciory, drugi zegarek.
Wędka.
Gumiory. Mam dwa zegarki, chcesz?
Po co jakoś daję?
Co tam pisze?
Co się tu doszło?
Znajdź drabinkę i dźwignię. Ja mam drabinkę, masz. I mam dwa zegarki, ale dźwigni to nie widzę. Za jednymi drzwiami jest zasadzka, a za drugim następny poziom. Które to będą drzwiczki?
<laughs> Tak. Właśnie tam.
No.
A ja idę w ta drugie.
Jest coś. Ty, a ja tu nie mogę wyskoczyć. Się nie da.
Czekaj. Cicho.
A tu było, że można niszczyć jakieś bloki, czy coś?
Ty, to jest jakiś glawa, chłopie. Nie wiem, gdzie ja mam iść.
Ej, otwórz mnie. Zasadzka?
Mhm.
To tu, ale tu się nie da wyjść, chłopie, bo trzeba...
Sorry. File.
Fal.
File.
Nie da się niszczyć bloków, lol.
Się grają, że kurwa pierdoły nie umieją przejść. Idę tam do ciebie już, czekaj. Poczekaj ze mną, spokojnie. Po to była drabina. I czekaj, co ja żem to miał?
A faktycznie!
Czekaj, ja miałem tak. Czekaj, z buta wyjeżdżam. Ja miałem tak, miałem buty. Kurwa. Buty, drugie buty miałem. Miałem wędki, gdzie jest wędka? Wędkę miałem. Miałem drabinkę i miałem zegarek.
Pikie. A ja żem tu już jednego klocurka rozwalił, także już wyszłem.
Dobra, to. <laughs> No, chybiemy. Te. Psio.
Psio krew!
Kruca fuks. Co ktoś chłopie ogląda, sobie się, no debile, no no.
Drabinkę żem postawił. Kurwa! Ty czekaj, mam pomyhala.
Zasada jest jedna. Jeden przejdzie to.
Czekaj, chodź tu, chodź tu. Ej, widzisz mnie?
<laughs> Czekaj chwilę. <coughs> No widzę cię.
Czekaj, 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 ci muszę pierdolnąć tym hocykiem. No właśnie, to jest jeden. Jeden przejdzie, to już reszta też przechodzi.
Przecież tu się dało jakoś wyjść.
Kurwa, co tu się dzieje?
Nie da się. Jedna. Ej, zepsuj to drabineckę i o, ty, ty, ty.
Ty patrz, jakby magiczny. Magiczny siajsun.
Dobrze się czujesz?
Ty, checkpoint. Hehe.
Widziałeś to?
Gdzieś tam w los.
Opie.
Ktoś tam checkpointa zrobił? <laughs>
Psio kurewku.
Kurwa. Daj za mnie tę drabinę.
No, <laughs> tym samym sobie pomyślałem teraz. Nie, tam nie da rady. Tutaj musisz dać.
Cicho być, kurwa. <laughs>
Cheater, cheater. Nie doskoczy.
Kto pierwszy, ten lepszy. Odsuń, że się nie widzę. Przejść parku i zdobądź dźwignię, by otworzyć drzwi.
Jesteś dwójka czy jedynka? Który ty jesteś?
Ja jestem różowy.
O, ho, ho! Już spod na pierwszym. Jak zwykle, jak o jakieś trofeum, to muszę zesrać.
<laughs> Już spod na pierwszym. Kurwa!
<laughs>
Gdzie jest?
Czekaj, no, muszę się wykopać tam, no.
Przeszłem. Ja przeszłem, tylko ja nie mam dźwigni żadnej.
Ja też, a bo to tam jest, a jak tam wyjść? Nie da się tam wyjść.
Potem po tej drabince. <laughs>
Ale nie da się tam wyjść.
Ja żem wyskoczył i żem otworzył, kurwa. Chodź.
Raz, dwa, trzy.
Ja żem wyskoczył po prostu, otworzyłem sobie. Nie musiałem nigdzie wychodzić. Pierwszy! To się dzieje. To otworzyłem drzwi. Pobiegałem. Ty, maska creepera, chcę to.
Eee, uważaj, bo tu się wpada do lawy. <coughs> Założył se ją.
Patrz, gdzie jesteś? Aaaa! <laughs>
Dejrzej mi ją.
Bo coś, żebyś nie wpadł do lawy, ja tutaj drabinkę postawiłem, ej, słyszysz?
Otworzyć drzwi, zdobądź łuk, strzel w guzik.
Jaka jest guzik? Ty, cię ją wentelkę!
Wentelkę.
<laughs> Patrz, o, widziałeś? Trafiłem. Widziałeś? Chłopie, ja mam tego wędkę.
To parkura trzeba znowu robić. OP to pesteczka dla mnie.
To jest...
Lowa!
Pol do lawy.
Prawie.
Kempek parkurowiec. Kurwa, nie mogę na pierwsze wyskoczyć. Ja pierdolę.
Nie mogę wyskoczyć teraz.
Cześć, zaraz.
Ej, lawy, do lawy wpadłem! Ratuj! Freddy!
<laughs> Kurwa mać. Co żeś miał? Jakie żeś miał itemsy?
Jestem, tepnij, że mnie do ciebie.
Nie, nie mam takiej chyba komendy. To czekaj. No jest, działa.
Jestem. Otwieraj to piernik.
Czekaj, ładowa, przejdź tam, przejdź tam.
Okej.
Przejdź tam.
No. Uważaj, uważaj, bo tu... <coughs>
<laughs> Tak mówię. Ej, Freddy! <laughs> Coś tam kurwa się drze.
Ja już tam nie skaczę, bo wyrypię się na plecy i tyle będzie.
Ty, weź sobie to rozdupc. Rozdupcaj się tego z drugiej strony. Słyszysz?
Czekaj, czekaj, tu się wykopię. Nie, bo to spadło na dół. To już pół godziny rozwalu, to lepiej to.
<laughs> Czekaj, że nie możemy rozwalać bloku.
Ja jestem na game modzie.
Otwarte, otwarte, idziemy. <laughs> Kto pierwszy? Ten lepszy. Ja idę w lewo, ty idziesz w prawo. Ej, chodź, wróć się, wróć się, ej, wróć się.
Pierniku, co się to tak... Czemu?
Łap. Kurwa, czekaj, nie przeleciało. Łap. O kurwa.
Coś ich tam... Piernik rozwalos.
<laughs> Pierwszy.
Piernik głupi rozwalo na skróty. Widzicie? Widzicie, jak można z takim czymś grać?
No będzie tu leć po prostu, nie tak o, widziałeś, o, bar.
Opie, to... Ja nie jestem cheaterem.
W ogóle. Set home. Nie mam takiej komendy, dobra, jebać to.
To po tych stołkach trzeba skakać?
Lol. Ej, chuj cię szczeli.
<laughs>
No i woda. Cekoj, cekoj. Kurwa! Dojebał.
Spodem przez siebie.
Spodek, jak to mówiłeś kiedyś.
Kiedyś tak był, tu woda jest. A to trzeba tam wleźć. Jezem. Pierwszy. Wagonicek. Jodę.
Każeś tu jest? Kiedy ja mam wejść w ogóle? Na samą górę?
No.
Tak? Cekoj se na mnie, chłopie. Czy ja mam do tej wody wskoczyć? Kurwa, ja się siepię z tym, kurwa, tym nie powiedział.
Ej, to nie chcę jechać. Dobra, jadę, jadę. Ej, nie wyjechałem pod górę.
Co? <laughs> Kurwa, pierdolę.
Dobra, idę z buta. To niedaleko jest.
Waldek?
O lol, ile pochodni, to trzeba syćko pozbierać coś. I TNT jeszcze. DNT. Nie. Test to, na co mi tego tyle? Pierniku. I co to już koniec?
Kurwa, jak żeś to wyjechał?
To koniec. Teraz możesz się rozerwać. To ja się
No mi nie patol, że to koniec już.
wlazłem i to się tu niespodziankę mam. <coughs>
Ej, chodź, wysadziła se cicho.
Żeby już wysadzał. Rozsadzał pięknie wszystko. Dość, dość, dość.
Waldek! <laughs> Ty dziupalce, kurwa.
Także na razie, cześć.
Jakie na razie? Gdzie ty się żegnasz, chłopie? Się żegnał, kurwa, niewychowany.
Zrobimy jeszcze jednego escape'a i po prostu zrobisz cięcie i dołożysz.
Cipa z bułą.
Już bułki, kuźwa.
<laughs> Krótki odcinek taki macie. Nie wiem, ile to było, 10 minut, kurwa.
To trudny escape, naprawdę.
Bardzo trudny escape.
Dla nas,
Dla zawodowych, kurwa, jak to się nazywa?
parkurowców.
Nie. Escape'erów na wesoło. Najtrudniejsza była mapka babci. Matka?
Jaki debil.
<laughs> Ja pierdolę. Najtrudniejsza matka. Jest dobrze. We wtorek pogrzeb.
Przyjeżdżaj na pogrzeb.
We wtorek pogrzeb.
Babcia.
Nie.
Dobra, także.
Nie.